Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj pokrowiec firmy Brabantia. Będzie to pokrowiec na deskę do prasowania. Bawełniany z 2 mm warstwą filcu. Pokrowiec przystosowany do desek firmy Brabantia rozmiar D lub ewentualnie, jeżeli ktoś chciałby zastosować do innej deski niż firmy Brabantia, 135 na 45 cm. Oczywiście jest ściągacz na sznurek, więc tutaj kształt czy rozmiar delikatnie można sobie dostosować do własnej deski i stosować w innych deskach niż firmy Brabantia. Symbol tego produktu to 124 662. Wpisując ten symbol u nas na stronie, znajdą Państwo bezpośrednio ten produkt. Teraz pokażemy kolorystykę, nie będziemy go rozpakowywać. Jest to coś takiego, jest to zwykły taki beżowy, kremowy kolor. Na pewno lepiej oddaje niż zwykłe zdjęcie. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam jeszcze raz do oglądania naszych innych wideopokazów i do odwiedzenia naszej strony. Pozdrawiam.